Cyfrowe euro puka do drzwi. Etap przygotowawczy się kończy. A właśnie teraz, w październiku, Europejski Bank Centralny zadecyduje, czy zrobić kolejny krok. Czy można go wykonać?
A można, jak najbardziej.
Krok, który między innymi otwiera furtkę do programowalnego pieniądza. Płatności celowe, limity, liczniczki odliczające ważność środków.
Podam banalny przykład. Masz tysiąc euro na koncie. Z tych tysiąca euro trzysta zostało zaprogramowanych na jedzenie, dwieście na zakup paliwa. Przez kogo to zostało zaprogramowane? To byłoby zaprogramowane przez słynny E B C.
<laughs> Czyli co? Czyli nie będzie można wydać własnych pieniędzy na to, co się chce?
To jest po prostu wymuszenie.
Witam Was. Oczywiście wszystko dzisiaj wyjaśnimy. Aczkolwiek zaczynamy od wątku pobocznego, również z miniatury, czyli kontynuujemy wątek cyfrowego identyfikatora na wyspach. Jak dobrze wiecie, przy projekcie kręci się rodzina Blairów. No i tak sobie przeglądałem raport, który mogliście zobaczyć w poprzednim materiale. Przeglądałem, przeglądałem, <laughs> aż znalazłem ilustrację z modułem małego donosiciela, czyli jak rozumiem funkcją denuncjowania innych obywateli.
I już dzwonimy do prokuratury.
Owszem, na pozór to wygląda niewinnie. Zgłaszasz dziury w drodze, problemy z oświetleniem ulicznym, oszustwa, akty wandalizmu albo hałas w okolicy. Wszystko schludnie, kolorowe, no tak jak w typowej apce. Ale to właśnie od takich rzeczy się zaczyna. Tak, proszę Państwa, dziś zgłaszasz nienawistnika, bo coś przykrego napisał w internecie, nawet nie wprost do ciebie. A jutro budzisz się w rzeczywistości, w której zbierasz punkciki za to, że denuncjujesz sąsiadów.
Oczekuje się, że ich frontowy ogródek będzie schludny i zadbany, a ona rygorystycznie egzekwuje zasady. Fenglan nie robi wyjątków. Czy ktoś jest w domu?
Even for the elderly.
兰溪要清理一下，你这门儿门儿上面要擦，就是这样。我告诉你一下。
我这当然了嘛，走都不能走呢。
你把这个这个东西，啊，就是就是这个的是能能能弄弄死等一下子，等一下啊！
我这个我不能弄，我们也不能弄。
啊，好，你你不能弄，等着孩子来家帮你整理哈。
啊，孩子来家弄呢，我不能弄。
啊啊，好。
No jasne, Polacy mieszkający w Chinach powiedzą wam, że taki system nie istnieje. Chociaż moim zdaniem zjawisko Polaków w Chinach przypomina ten pierwszy rzut migracji na wyspy akurat, kiedy to po kilku tygodniach nasz swojski Jan stawał się Johnem i zaczął kaleczyć język polski. Moim zdaniem to jest to samo zjawisko. Zresztą tutaj mówimy o kanale News Asia Today. Ja tą telewizję sprawdzałem. To jest duży nadawca regionalny, choć anglojęzyczny. Zawsze można też się dopytać dziedziusia o szczegóły, bo podobno był lokalnym aparatczykiem.
Zhou Lichuang ma w tym roku osiemdziesiąt cztery lata. Chociaż teraz jest na emeryturze, dwadzieścia lat temu był wpływowym wicesekretarzem zarządzającym tą wioską. Jest członkiem partii przez większą część swojego życia, ale teraz stanowczo sprzeciwia się obecnym metodom partii.
Donoszenie jest śliskim procederem. Oczywiście nie mylmy tego z walką z przestępczością. Tutaj mowa o donoszeniu na sąsiadów, ludzi w sklepie, kolegów z pracy. Otóż w tym nowym, wspaniałym świecie, tym obrzydliwym procederem zajmą się maszyny. Bez wstydu, bez wahania, dwa cztery na siedem.
Wasze kamery na ciele będą to transmitować.
Your, your, your body cams will be transmitting that. The police will be on their best behavior because we record, we're, we're constantly recording, watching and recording everything that's going on.
Policja będzie się najlepiej zachowywać, ponieważ nieustannie ją nagrywamy, obserwujemy i rejestrujemy wszystko, co się dzieje. Obywatele też będą się najlepiej zachowywać, ponieważ ciągle nagrywamy i relacjonujemy wszystko, co się dzieje.
Citizens will be on their best behavior because we're constantly recording and reporting everything that's going on.
Jeżeli nie kojarzycie tego dżentelmena, to zapraszam do poprzedniego materiału, a my tymczasem przechodzimy do cyfrowego euro.
Kiedy mówimy o euro cyfrowym, chodzi o walutę programowalną.
Il y a aussi cette notion qu'il faut bien avoir à l'esprit quand on parle d'euro numérique, il s'agit d'une monnaie programmable.
Więc co to właściwie znaczy?
Alors qu'est-ce que ça veut dire?
Donc une monnaie programmable, c'est exactement ce dont nous parlions avec le crédit social à la chinoise, c'est-à-dire que euh, vos euros, votre euro numérique, je vais prendre un exemple bateau.
Waluta programowalna, czyli wasze euro, nasze cyfrowe euro. Podam banalny przykład.
Vous avez mille euros sur votre compte.
Macie tysiąc euro na koncie. Z tych tysiąca euro trzysta zostało zaprogramowanych na jedzenie,
Sur ces mille euros, vous en avez trois cents qui ont été programmés pour de la nourriture. deux cents pour acheter euh, des, du, du carburant.
dwieście na zakup paliwa. Przez kogo zostało to
Programmé par qui?
Alors, ce serait programmé par la fameuse B C E.
zaprogramowane? Zostałoby to zaprogramowane
D'accord.
Et donc, euh, en fonction de règles politiques décidées.
przez słynny E B C. W porządku.
D'accord.
Donc, par conséquent, si tout d'un coup, vous voulez faire un trajet en voiture et que vous avez déjà dépensé vos deux cents euros de crédit carbone, euh, crédit carburant, vous arriverez à la pompe et ça ne fonctionnera plus.
I więc zgodnie z ustalonymi regułami politycznymi, w związku z tym, jeśli nagle zechcecie pojechać samochodem i już wydaliście swoje dwieście euro kredytu na paliwo,
Ouais.
De même, si vous avez déjà dépensé votre quota euh, pour de l'alimentaire et que vous choisissez euh, d'accueillir vos voisins, qu'il vous reste des sous sur votre compte, vous ne pourrez pas.
przyjedziecie na stację i nie zadziała. Podobnie, jeśli już wydaliście swój limit na produkty spożywcze i zdecydujecie się przyjąć swoich sąsiadów, na waszym koncie zostały wam jeszcze jakieś pieniądze.
Donc c'est ça la programmation de l'argent, ça peut aller jusqu'à bloquer votre argent.
Nie będziecie mogli tego zrobić.
Donc vous n'êtes plus libre de l'utilisation de votre argent.
Więc na tym polega programowanie pieniędzy.
To może nawet zablokować wasze pieniądze.
Également.
Nie jesteście już wolni w korzystaniu ze swoich pieniędzy.
Pani Angeline Fourier troszkę się pogubiła i chyba podkoloryzowała temat. Otóż to, co powiedziała, jest prawdą, ale źle to ujęła. To nie bank centralny będzie programował pieniądze z twojej wypłaty, chociaż technicznie jest to możliwe i to jest przerażające. Jednak sedno jest inne. To ty. Mówię o nas, ponieważ myślą, że cyfrowe euro niejako stanie się pieniądzem drugiego obiegu dla tych wszystkich nowoczesnych, którzy płacą telefonami przy kasach, czy może nawet i dla firm, ale nie uprzedzajmy faktów, to ty jako użytkownik będziesz mógł programować własne pieniądze, nadawać cele i limity. Otóż mówił o tym Aleksiej Zabłotkin, czyli wiceprezes Banku Rosji. To właśnie on jest odpowiedzialny za wprowadzenie cyfrowego rubla.
Yeah, just imagine that you are able to give your kids some pocket money in digital rubles and then restrict their use uh, for purchase of uh, junk food, for example, right?
To znaczy, że możecie dać swoim dzieciom trochę cyfrowych rubli i potem ograniczyć jej użycie, na przykład tylko do zakupu żywności. To mogłaby być przydatna funkcja dla klienta.
And that could be a useful uh, functionality for, uh, for a customer. And of course, you can come up with hundreds of um, other uh, similar uh, um, uh, use cases.
I oczywiście można by wymienić setki podobnych przypadków. Widzimy wdrożenie jako systemu dwuetapowego.
Um, now we see the digital ruble implementation as a two-tier system.
Bank Rosji będzie utrzymywał scentralizowaną księgę na platformie technologicznej Banku Rosji, a wszystkie transakcje będą tam rejestrowane.
Uh, the Bank of Russia will maintain the centralized ledger on the Bank of Russia's uh, technological platform, and all transactions will be recorded on this uh, ledger.
Ale relacja między klientami, i to jest bardzo ważne, ostatni etap dostępu, pozostanie w rękach banków komercyjnych, a może także innych właścicieli autoryzowanych i dobrze nadzorowanych usług płatniczych.
Uh, but customer relationship, and that is very important, uh, the last mile access will remain in the hands of the commercial banks, plus uh, possibly other authorized and properly supervised uh, payment service providers.
Zintegrują dostęp do cyfrowych portfeli rubel w swoich aplikacjach, zajmą się K Y C i wprowadzaniem nowych użytkowników i na tym polegają.
Um, they will integrate access to digital ruble wallets into their apps, uh, will handle K Y C and onboarding of new users, and will uh, very much count on it, will devise new products and services uh, which exploit innovative um, uh, functionalities of the digital ruble, which I
Opracują nowe produkty i usługi, które będą wykorzystywać innowacyjne funkcje cyfrowej rubli, o których wspomniałem. To, co nazywamy programowalnością, czyli Bank Rosji może umożliwić agencjom rządowym i prywatnym graczom programowanie.
Czyli mówimy o ewentualnej kontroli dzieci, partnera, partnerki, jeżeli są zależni, czy samokontroli. W praktyce programowanie własnych pieniędzy to gadżet pokroju przegródek na budżet. Jak dla mnie to zbędny dodatek, który ma przekonać, że to lepsze niż płatność kartą bądź szybkimi przelewami. Okej, ominiemy operatorów i zaoszczędzimy to parę dziesiąt groszy, może nawet złotówkę. Ale cyfrowy pieniądz to przede wszystkim ogromne możliwości dla systemu. O tym, jak skutecznie można kontrolować ludzi w społeczeństwie bezgotówkowym, mówi Bo Li, zastępca dyrektora zarządzającego Międzynarodowym Funduszem Walutowym.
What we call programmability.
To, co nazywamy programowalnością, oznacza, że C B D C mogą pozwolić instytucjom rządowym i podmiotom prywatnym programować pieniądz.
That is, C B D C can allow government agencies and private sector players
Tworzyć inteligentne kontrakty i wdrażać ukierunkowane funkcje polityki, takie jak płatności w określonych sektorach gospodarki, kupony oszczędnościowe czy dofinansowanie żywności.
Czyli co? Czyli programowalny socjal. <laughs> Zapewne jeszcze z datą ważności, żeby tylko nie udało się odłożyć pieniędzy z konkretnie tej kupki. I myślę, że ludzie na to pójdą. Już sobie wyobrażam ten koronny argument, żeby nie wydawać osiemset plus na papierosy i alkohol. Ale mimo wszystko to będzie stopa włożona w drzwi. Będziemy oswojeni z tym, że pieniądz może być programowalny. Natomiast smart kontrakty to w skrócie umowy zapisane w kodzie, czyli takie, które same się zrealizują, jeżeli zostaną spełnione konkretne warunki. Najłatwiej wyobrazić to sobie jako wirtualną skrytkę. Pieniądze trafiają do niej i czekają. Dopiero kiedy warunki umowy zostaną spełnione, na przykład towar zostanie dostarczony i odebrany, skrytka się momentalnie otwiera i środki transferują się tam, gdzie trzeba. I jeżeli miałbym szukać jakichś pozytywów, to to jest akurat spoko rozwiązanie, ponieważ teraz ludzie nierzadko zostają na lodzie. Na przykład wczoraj czytałem o rolniku spod Wrocławia, którego kontrahent nie odebrał jedenastu ton śliwek. Jak rozumiem, to była taka dżentelmeńska umowa, bez zaliczki, a teraz tony owoców pójdą na zmarnowanie. Dlatego też jeżeli mieszkacie w okolicy, możecie podjechać, zapłacić tyle, ile chcecie i wziąć ze sobą tyle, ile chcecie. Żeby nie było, to nie jest materiał sponsorowany. Po prostu żal człowieka.
Programując C B D C, tego rodzaju pieniądze mogą być precyzyjnie kierowane do określonego typu ludzi i zastosowań, na przykład na żywność. Ta programowalność może pomóc rządowym agencjom precyzyjnie kierować swoje wsparcie do osób, które tego potrzebują.
Government agencies to precisely target their support to those people
W ten sposób możemy poprawić inkluzję finansową.
Financial inclusion.
Ale żeby nam to nie umknęło, mówimy o różnych funkcjonalnościach. Jedne ciekawe, inne zbędne, ale już sama możliwość programowania pieniądza jako takiego zmienia wszystko. Historia pokazuje, że dobrymi chęciami jest piekło wybrukowane. I kto nam zagwarantuje, że prędzej czy później do koryta nie dojdzie jakaś oświecona elita, która kompletnie pozmienia zasady gry. A tutaj będzie wystarczyło przeprogramowanie pieniądza. Przemeblowanie pierwotnych zasad rynku pod jakąś wizję odklejonego, szalonego eksperymentu jeszcze nigdy nie było tak proste, jak za chwilę będzie.
Płatność cyfrowa generuje wiele danych, a te dane mogą być bardzo cenne.
Those transaction data can be utilized by service providers in credit underwriting, in the sense that, you know, those transaction data in terms of how many coffee I drink every day, where I buy coffee,
Te dane transakcyjne mogą być wykorzystywane przez dostawców usług przy ocenianiu zdolności kredytowej. W tym sensie, że dane o transakcjach, takie jak ile kawy piję każdego dnia, gdzie kupuję swoją kawę, czy codziennie korzystam z Ubera i w jakich godzinach, te nietradycyjne dane mogą być bardzo przydatne dla dostawców usług finansowych, aby przyznać mi ocenę kredytową.
do I use, uh, Uber every day, and what kind of working hours I have. Those non-traditional data can be very useful for financial service providers to give me a credit score.
A na podstawie oceny kredytowej dostawcy usług finansowych przyznają mi linię kredytową.
And based on a credit score, the financial service provider give me a credit line.
No i równie ważne, gromadzenie ogromnej ilości nieoczywistych danych transakcyjnych. <laughs> To wszystko po to, aby budować Twój profil, ocenę ryzyka, rating. Próbując zmierzyć się z tymi wszystkimi teoriami na temat programowalnego pieniądza, uważam, że to nie będzie do końca tak, że rząd będzie programował Twoje własne pieniądze. Otóż system działa inaczej. To będzie metoda kija i marchewki. Otóż nie uważam, by system komukolwiek zabraniał kupno konkretnych rzeczy. Oczywiście nie możemy tego mylić z odgórnymi dyrektywami zakazu konkretnych technologii, czy spalinówek, czy kotłów. Uważam, że nie będzie państwowych limitów na ogólnodostępne produkty. To będzie nagroda, czyli tańszy kredyt, czy rabacik, albo wręcz przeciwnie, domiar. Wyobraź sobie indywidualny podatek cukrowy, który rośnie wraz z ilością kupowanych słodkich napojów, a na koniec miesiąca się resetuje. Wyższe składki na ubezpieczenie dla palaczy, bo będzie wiadomo, ile paczek kupili, czy buteleczek alkoholu. I nie zdziwiłbym się, gdyby tego typu produkty po jakimś czasie, nie od razu, żeby <laughs> nie wystraszyć, żeby ta żaba nie wyskoczyła, tego typu produkty mogłyby być dostępne tylko przez cyfrową walutę, aby mieć totalną kontrolę. A jeżeli mielibyśmy sobie tak fantazjować dalej, to na pewno znalazłyby się opłaty klimatyczne od jakiegoś litra zatankowanego paliwa czy gazu na ocieplanie. No bo w końcu możesz zimą chodzić w swetrze czy kurtce.
To przywiązanie do prywatności lub anonimowości jest skomplikowane.
Is, um, is tricky. Uh, a lot of people I meet, and I've spoken about this for years now, says that they don't want to have their payments, uh, um, kind of distributed, but they're very happy to have a lot of C C T V cameras because they find it's worth to give up a little bit of privacy to get security, et cetera.
Wielu ludzi, których spotykam, a o tym mówię od lat, mówi, że nie chcą, aby ich płatności były rozproszone pomiędzy dostawców, ale są bardzo zadowoleni z wielu kamer C C T V, ponieważ uważają, że lepiej oddać trochę prywatności, żeby zyskać bezpieczeństwo i tym podobne.
No i klasyk, to wszystko dla naszego bezpieczeństwa. Myślę, że dobrym podsumowaniem tego wszystkiego będzie komentarz pana Pawła. Cześć Uszi, oglądam twój kanał od paru lat, ale ostatni odcinek odnośnie cenzury tak mnie poruszył, że wrzuciłem go na wykop kropka p l. Nie zgadniesz, co się wydarzyło godzinę później. <laughs> Można się domyślać. Tak, mój wpis został ocenzurowany za, tutaj cytuję, brak wiarygodnych źródeł informacji, mimo że ty powołujesz się na zapisy w projekcie ustawy. Szkoda, bo liczyłem, że się temat poniesie. W jedną godzinę sześćdziesiąt dwa wykopy. To nawet nawet. Pozdrawiam. <laughs> Czyli jeszcze raz. W materiale na temat cenzury wskazujesz konkretne, niekonstytucyjne zapisy w ustawie, w projekcie ustawy cenzurującej <laughs> i zostajesz ocenzurowany.
Obrzydliwe i potworne. I teraz pytaj, rozum odleciany, czy co jest?
Ale to właśnie tutaj dotykamy sedna problemu. Możesz wprowadzić ustawę chroniącą nas przed całym złem z internetu. Możesz wprowadzić wysublimowaną, wygodną formę pieniądza. Ale prędzej czy później ktoś to popsuje, ponieważ zacznie nadużywać władzy. Czy na najwyższym poziomie geopolitycznych interesów, czy na tym najniższym osiągnięcie satysfakcji, że można przyblokować kogoś, kogo się nie lubi, kogoś, z kim się nie zgadzasz. Artur Zagaj, Izraelita. Pisałem do banku, w którym mam konto, Santander. Kiedy będzie można potwierdzić tożsamość odciskiem palca? Ale na czacie nic o tym nie wiedzą. A maila powiedzieli, że przekażą odpowiedniemu działowi. Gdyby ktoś wiedział, że jakiś bank wprowadził to szybciej, to proszę o informację. Z góry dziękuję. Jeżeli dobrze pana zrozumiałem, to nie chodzi o to, że pan wyczekuje <laughs> takich nowości, eksperymentów, tylko że chce się bronić, tak? Otóż moim zdaniem, jeżeli chodzi o biometrię, no to Chiny i Indie wskazały kierunek, czyli rysy twarzy albo tęczówka oka, no czy może obydwa systemy. A za to kilka, kilkanaście lat, kiedy system się domknie, powstanie infrastruktura, zaczną się pojawiać takie małe terminale, jakie widzimy na filmikach z Chin. Ale tak w ramach ciekawostki, moja mama parę tygodni temu zmieniała dowód i <laughs> potraktowano ją jak jakąś złodziejkę. Musiała złożyć odciski palców. Kobieta, <laughs> kobieta przed osiemdziesiątką. Jan Zajczyk, sześćdziesiąt siedem zero cztery. Odnośnie konfliktu na wschodzie. Cześć Uszi, czekam tylko na finał tego wszystkiego, bo sądzę, że za niedługo będzie się działo. Ale wiadomo, czym jest polityka i dla kogo, jak widać, wszyscy pracują. Mam nadzieję, że to, co powiedział Tusk, totum, nie wiem, wotum wojny przegrają globaliści. Powodzenia, miłego dnia. Panie Januszu, wszyscy czekamy na finał. Oby, jeżeli ma się wiele dziać, no bo może, to żeby przede wszystkim działo się to medialnie. My sobie to obejrzymy, posłuchamy tego, skomentujemy i będziemy czekać na nowe wiadomości. A jeżeli chodzi o kibicowanie komukolwiek, to ja nie kibicuję nikomu z zagranicy. Oczywiście ja mówię ogólnie, a nie tylko o tej konkretnej sytuacji. No, z prostej przyczyny. Nikt z zagranicy nigdy nie będzie brał naszych interesów za swój priorytet. Co najwyżej możemy pożywić się pośrednio. Więc dlaczego mam komuś kibicować? Ja mogę współczuć, ja mogę powiedzieć, że moim zdaniem ktoś miał rację, ktoś nie miał racji, ktoś miał moralne prawo, miał prawo jakieś niepisane na różnym poziomie abstrakcji. Możemy to sobie skomentować, ale nigdy nie kibicowałem i nigdy nie będę kibicował nikomu z zagranicy. Wam też to radzę, szczególnie tym, którzy uważają się za polskich patriotów. Tymczasem zapraszam Was na zakładkę wideo. Wejdźcie, sprawdźcie, może Was coś ominęło, może Was coś zainteresuje. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, wspierają mnie, a pamiętajcie, realnym wsparciem, widzicie, realnym wsparciem jesteście wy wszyscy. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i zdrowia, bo <laughs> tegoroczne choróbsko jest naprawdę ciężkie. I dziękuję za komentarze, za maile, komentarze odnośnie zdrowia i maile z różnymi formami leczenia się. No już dochodzę do siebie, ale to długo w człowieku siedzi, niestety. Najlepszego.